Potwierdziły się plotki na temat Królowej Przetrwania. Do Małgorzaty Rozenek dołączają kolejne gwiazdy. Wiadomość o tym, że to Małgorzata Rozenek poprowadzi kolejną edycję Królowej Przetrwania, zelektryzowała widzów słynnego reality show. Teraz okazuje się, że to nie koniec niespodzianek. Gospodarze audycji Plot Twist na antenie RMF FM ujawnili kolejne nazwiska celebrytek, które wybiorą się na wyprawę w sam środek dżungli. Małgorzata Rozenek weźmie udział w Królowej Przetrwania. Małgorzata Rozenek-Majdan bez wątpienia jest jedną z najbardziej zapracowanych gwiazd w polskim show biznesie. Prezenterka miała okazję prowadzić nie tylko autorski format Perfekcyjna Pani Domu, ale także takie programy jak Projekt Lady czy Dzień Dobry TVN. Mimo bogatego portfolio małżonka byłego bramkarza reprezentacji Polski wciąż angażuje się w kolejne przedsięwzięcia. Ostatnio ujawniono, że celebrytka zakończyła zdjęcia do nowej produkcji firmowanej logiem stacji zwiertniczej i pojawi się w nowym cyklu Bez kompleksów, gdzie uczestniczki, które zgłoszą się na casting, staną przed szansą na przejście zjawiskowej metamorfozy pod czujnym okiem specjalistów od wizerunku. Małgorzata Rozenek poprowadzi Królową Przetrwania. Na tym jednak nie koniec, wiadomo, że Małgorzata Rozenek zostanie prowadzącą kolejnej edycji Królowej Przetrwania. Te rewelacje skomentowali Damian Glinka i Maciej Jędruch, gospodarze audycji Plot Twist w RMF FM. Wygląda na to, że reporter Pomponika nie jest do końca przekonany o słuszności tej decyzji. Uważam, że w tym formacie prowadzącym powinien być mężczyzna, bo masz jakiś kontrast. Z jednej strony masz rozemocjonowane kobiety, a z drugiej silnego faceta, który wszystkim tym zarządza, ocenił. Ogólnie życzę Gosi Rozenek wszystkiego dobrego w prowadzeniu, ale wydaje mi się, że będzie to bardziej mdłe, nie będzie to takie wyraziste, dodał. Czy gwiazda znana do tej pory z programów o nieco innym charakterze, odnajdzie się w nowej roli? Gosia jednak kojarzy się z damą z projektu Lady, z perfekcyjną panią domu, a tutaj będzie musiała chyba zmienić swój wizerunek na taki bardziej drapieżny, zauważył Maciej Jędruch. Ujawniono kolejne uczestniczki Królowej Przetrwania.
Prowadzący Plot Twist podzielili się na antenie zaskakującą informacją na temat kolejnej uczestniczki nadchodzącej edycji Królowej Przetrwania. Okazuje się, że w egzotycznej przygodzie weźmie udział także małżonka najsłynniejszego polskiego detektywa, czyli Maja Rutkowski. Poza tym z audycji dowiedzieliśmy się, że w programie wystąpi również Monika Jarosińska, Dominika Tajner, Natalisa, Dominika Rybak, Ilona Felicjańska i Nicole Pniewska. Widzowie reality show mogą spodziewać się, że już niebawem twórcy zdecydują się ujawnić kolejne nazwiska.